Dobra, czekaj. Raz, dwa, trzy. Słyszę SMS-a. Raz, dwa, <laughs> trzy. Janusz to pedał. Nie, balon to pedał, sorry. Sorry! Sorry, Winetu. Balon to pedał. No.
<laughs>
Miało być po cichu!
Ej.
No a co nie było?
Nie.
Ale nie zacząłeś!
Okej.
Nie zacząłem. A czy ty widzisz te czerwone cyferki?
Ale ty i tak to wycinasz.
No powiedziałeś, to daj
No
Cicho, sza.
telefon.
to się drzesz.
Cicho, sza, powiedziałem.
Nie.
Ale ja kurde słyszę to.
Cicho, sza.
Nie.
Cicho, sza.
Mi też nowy.
Jak to się szybko biegało?
Dobrze.
Wciskałeś chyba X. Domyślnie. Dobra, już ryło! Już. Sza. Powiedziałem. Powiedziałem.
To daj mi się jeszcze napić.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Nalej mi coli! Podaj to kole.
Nie.
Product placement.
Mamo, tato, wolę kole! Dobra.
Wolę mleko.
Wolę mleko.
Śmietanę wolę.
Dupę.
W dupę.
Będzie super.
Mamo, tato, wolę w dupę.
<laughs> Kłaczek.
Gotowy?
Are you ready?
Yes.
No.
Jest. Zamknij ten ryj wreszcie!
Nie.
Z kim ja muszę mieszkać?
<laughs> Ja też.
Już! Cicho! Cicho, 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 sza!
Już weź przestań.
No i będzie darm tego ryja, no.
No bo przesadzasz już. Ja już nic nie mówię.
No nie przesadzasz, bo będziecie słychać na nagraniu.
No bo ja już nic nie mówię. Cicho, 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 że i tak cały.
Bo ty się zaraz znowu odzywasz! Nie psujesz mi moje nagranie! I trafisz do wyciętych scenek jak zwykle.
No.
Dobra.
A niby dlaczego to robię?
Witajcie, witajcie ludkowie, ja jestem Gryplim i dziś jesteśmy znowu w Pokiemońcach! PokeMMO! Dzisiaj w cudownym trzyosobowym duecie, który jest we dwójkę, bo Janusza nie ma, Janusz jest na obozie. Dzisiaj ze mną jest
lozerPL siema.
Loser, jak zwykle zresztą. Dobra, w poprzednim odcinku może tak w skrócie powiem, bo sam właściwie nie pamiętam, więc dobrze będzie sobie przypomnieć. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Broka, czyli pierwszego lidera sali, pierwszego lidera Lidera kamienia w sali w Pewder City. Dobra, dzisiaj będzie może trochę bardziej nużąco, gdyż lecimy do Mt Moon. Jak ja nie cierpię po prostu jaskini, to jest wręcz tylko legendy mogą o tym krążyć, no ale cóż. Czekaj, czy my tu... Itemki. Muszę zobaczyć, czy mamy repele. Czy nie mamy repeli? Nie mamy repeli. No cóż, czyli będziemy się pieprzyli z Pokiemońcami. Gdzie ty, Lozer, polazłeś? Na górę idziemy.
A, czekaj.
Czekaj, zobaczę levele naszych Pokemonów.
To.
15 na Nidoranie. Trochę tak jak widzicie podekspiłem poza odcinkiem. Jak wywalę w ogóle jak pierwszego. Tak. Trochę poekspiłem poza odcinkiem, gdyż za level nasz Nidoran ewoluuje. Chciałem go zostawić, dlatego jest 5 leveli niżej niż pozostałe. Żeby ta ewolucja była na odcinku, tak jak powiedziałem, chcę, żebyście widzieli jego rozwój na odcinku. Dobra, Pokémon recommended by Hunter Bright. I znienawidzony przez wszystkich innych hejterów.
I. Poke ten. Nie!
<laughs> No fajnie.
Co to jest? Zubat.
Walka. Dobra, jako że nie pamiętam, czy przedstawiałem te Pokémon w poprzednich odcinkach, czy nie. Chociaż Geodude chyba przedstawiałem.
Zubata nie przedstawiałeś.
A Geodude przedstawiałem? Chyba przedstawiałem, nie? Bo chyba był w gymie. No to nie będę przedstawiał, bo nie będzie mi się chciało montować.
Giń, szmato.
Nie będzie mi się chciało montować aż tyle. Dobra. Team 9, nie pamiętam jak to jest team, mniejsza o to.
Giń. Tak.
Dobra, chodź tu koleżko, zobaczymy.
69 expa, o Boż.
69, o Boże, takie zabawne. Dobra, lecimy.
Tyle wygrać.
Tyle wygrać. Pierwszy nasz przeciwnik w odcinku Kent, prawie jak z Barbie.
Siemanko.
Dobra, piciu zaliczone. Lecimy. Boże, myszki ma nie być widać, dobra.
A ja nie mam po full HP Pokemonów.
Dlaczego złapałem Nidorana faceta, a nie dziewczynkę, tak jeszcze nadmienię?
Weedle, to.
Raz, że mam jakiś taki fetysz, że w teamie nie mogę mieć dziewczyn, chyba że ewidentnie Pokémon jest dziewczyną. Nie wiem, czy to już mówiłem wcześniej, czy nie. A jest druga jeszcze rzecz, która przeważa jakby nad moim wyborem, konkretnie ataki.
No co za gość. Kakunę wziął.
Nidoran facet po prostu uczy się, Nidoran male uczy się po prostu więcej ataków, przynajmniej w moim odczuciu. Na tych niskich levelach.
No, it's not very effective.
Nidoran female zna tylko Peka chyba, podczas kiedy Nidoran male poznaje jeszcze double kicka, czy na odwrót, czy zna tylko double kicka, a nie zna Peka.
Defense.
No w każdym razie te ataki na początku są o wiele lepsze u Nidorana i Nidoran jest skupiony bardziej na atak, a Nidoran female jest bardziej takim tankiem.
Gin.
Także ja lubię nasisiać jak najwięcej, tak jakby to powiedział Jeremy Clarckson, speed and power.
Power and speed solves many things.
Yeah.
Right.
A tym się kieruję, wybierając Pokemony głównie.
Speed and power doesn't work.
Poczekaj na mnie.
Paralyze Hill, okej.
Niedługo 18.
Tamtych Pokemońców nie przedstawiałem, bo chyba już znamy. Chyba, no odcinek był tak dawno temu, że nie orientuję się już w większości, no ale cóż.
O. Nie.
Lecimy dalej. Lecimy dalej. Kolejna trenerka, która z tego co pamiętam będzie miała Clefairy.
No nie! Znowu walczę.
Clefairy.
Geodude.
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 Geodude. Dobra, tak jak pamiętałem, ta trenerka ma Clefairy. Clefairy jest Pokemonem wprowadzonym w pierwszej generacji Pokemonem księżycowym. O ile się nie mylę. Ewoluuje poprzez danie mu Moonstone'a w Clefable w drugiej generacji, w drugiej, nie w drugiej, nie w trzeciej, tak jak się pomyliłem w którymś tam odcinku.
To...
Dostaje podtyp, nie podtyp, tylko dostaje formę Baby, Cliffe. No i to tyle chyba. Nie trenowałem tego Pokemońca. A i w szóstej generacji uzyskuje jeszcze podtyp Fairy. Dzięki temu to jest o wiele bardziej, o wiele większym koksem niż normalnie. No.
Tak.
Tak. I uwaga.
Nie!
Uwaga, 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 uwaga! Chwila, w której...
Pidgeotto.
Niesamowita chwila, w której nasz Nidoran ewoluuje. Nidoran ewoluuje w Nidorino, czyli niezłego, już lepszego koksa. Ale Nidoran jest moim zdaniem fajniejszy, bo słodszy. Mimo wszystko. Tak jak mówiłem to już w poprzednim odcinku, albo nie mówiłem, już właściwie nie wiem, bo tak jak <laughs> powiedziałem, było to już cholernie dawno temu i nie pamiętam. Nidoran w ostatniej swojej formie ewolucyjnej jako Nidoking otrzymuje podtyp ziemny, dzięki czemu koksi. Także dlatego go lubię i dlatego go wybrałem. Nie wiem, czy będzie do końca z nami w teamie, czy nie. Lozer, trochę za bardzo cię słychać. Czy będzie, czy nie.
Co, ale co?
Nie, bo coś tam ruszałeś czymś na biurku, pewnie było słychać po prostu.
Mikrofon.
No. Także to jest Pokémon zwany Zubatem, pewnie go nie przedstawiałem.
Muszę się wrócić, bo muszę uleczyć.
Spoko. To jest Pokémon zwany Zubatem, którego najprawdopodobniej nie przedstawiałem, dlatego zrobię to teraz.
Potem.
Zubat jest Pokemonem nie to pieprzem, nie to pierdkiem wprowadzonym w pierwszej generacji. Jest typu trująco latającego. Trująco latającego ewoluuje w Golbata poprzez level. Jego typy się nie zmieniają i potem w kolejnych generacjach, nie pamiętam dokładnie w której, dostał ewolucję zwaną Crobatem, w którą to ewoluuje poprzez szczęście, poprzez odpowiedni poziom szczęścia, no i wtedy jest dobrym Pokemonem, trzeba to przyznać. No.
Zagłębiamy się dalej w jaskini. Najprawdopodobniej zaraz będę musiał się wrócić, żeby wyleczyć naszego Pokemońca. Dobra, Nidorino, wierzą w ciebie, że będziesz szybszy i będziesz powinien zjechać na dwa hity, tak jak się spodziewałem tego Geoduda. Lecimy dalej. Tutaj będzie trener, który będzie miał Magnemite'a albo Voltorba, albo jedno i drugie. Zaraz się przekonamy zresztą. Szkoda, że nasz Nidorino nie ma jeszcze żadnego ataku ziemnego, bo teraz w tym momencie by się przydał. Z tym, że jeżeli, tak jak ja przewidywałem, przynajmniej jednym Pokemonem będzie Magnemite, to jesteśmy, można powiedzieć, na dogodnej pozycji, bo Magnemite jest w połowie Pokemonem typu... Ej, ja Magnemite'a nie przedstawiałem! <laughs> Magnemite jest Pokemonem z pierwszej generacji typu
Critical.
stalowo-elektrycznego, ewoluuje na level 30 w Magnetona, jego typy się nie zmieniają. W czwartej generacji uzyskał kolejną formę ewolucyjną, którą jest Magnezone, którego typy też się nie zmieniają, w którego to Magnezona ewoluuje poprzez level up w kilku miejscówkach w grze, w jaskini w Sinnoh pewnej i w Cherrystone Cave bodajże w Unowie. No i oczywiście na jakimś tam Road w Kalos, no to wiadomo, że w Kalos też musieli taki punkt dodać. Jest to jeden z moich ulubionych Pokemonów. Jeszcze nadmienię taką rzecz, że w pierwszej generacji nie było typu stalowego, więc Magnemite był tylko i wyłącznie typem elektrycznym. Drugim Pokemonem, którego widzieliście, wy widzieliście wszystko, co potrzebne. Przedstawienie, można powiedzieć, tego Pokemona po prawej stronie, ale ja i tak nadmienię.
Tak, 18.
Był to Voltorb, czyli Pokemon też wprowadzony w pierwszej generacji również. Pokemon ten ma typ tylko i wyłącznie elektryczny, ewoluuje też w okolicach 30 levela na Elektrodę. Jego typy się nie zmieniają. Jest mega koksiarzem, jeżeli chodzi o speeda. Jeżeli z dobrym movesetem, jest bardzo dobrym Pokemonem. To trzeba przyznać. No. Lecz mi baby te poki. Już więcej nie chcę. Więcej niż raz. I wracamy do Mount Moon. Boże, znowu nie spojrzałem na godzinę, o której zacząłem nagrywać. To jest jakiś fatum. Dobra, jeżeli odcinek będzie dłuższy, no to cóż, najwyżej go podzielę na dwie części. Mam nadzieję, że przejdziemy w jednym odcinku Mount Moona, ale wątpię, żeby to się udało, bo ta jaskinia jest cholernie, cholernie, cholerna.
No właśnie.
Jeżeli chodzi o... Ups. Mało profesjonalny SMS na odcinku, wybaczcie.
<laughs> Od Janusza.
<laughs> Tylko wyciszę telefon. Nie no, najprawdopodobniej. Te mobile zawsze o mnie pamięta, no tak. <laughs> Caterpiego widzieliśmy wcześniej, także nie będę go przedstawiał, tylko wyciszę telefon, poczekajcie, okej, wyciszony.
Nie. Ty.
Możemy lecieć dalej, możemy lecieć dalej.
Właśnie. Ja też.
Caterpie zjedzie na hita, więc możemy lecieć dalej.
Dobra.
Nasz Nidorino jest na 17 już levelu, jeszcze tylko 3 levele i dorówna naszym pozostałym poczkom pod względem levelowym. Jezu, jaki ja dzisiaj wygadany jestem.
<laughs>
Nie dopuszczam cię praktycznie do słowa. Czyli jest dobrze.
No.
Przynajmniej odcinek nie będzie miał dziwnych luk cichych. No ale cóż. No to dobrze, krótko mówiąc. Metapoda też widzieliśmy, także też nie będę go przedstawiał również też. Zjedzie niestety na dwa hity. Ej, coś mi się ścięło? Nie, jest dobrze. Jesteśmy świeżo po update'cie, jestem tylko ciekaw co ten update przyniósł. Nie wiem, może poprawił wygląd graficzny ataków, to by się naprawdę przydało tej grze, bo w tym ona akurat kuleje. Rare Candy, bardzo fajny itemek,
Magnemite.
który podnosi naszego Pokemońca o level wyżej. Przydaje się przy wysokolevelowych Pokemonach, kiedy się nie chce expić tych Pokemońców, a level się przydaje. Także itemek jak najbardziej fajny.
Na Magnemite'a mogę użyć Sand Ataku?
Zatrzymam go sobie. Sand Attack jest atakiem bardzo wkurzającym dla przeciwnika, bo zmniejsza celność. Bo ty masz PJ'a, tak? Jeżeli chodzi...
Pidgeotto.
Pidgeotto, sorry! Pidgeotto. Jeżeli chodzi o Pidgeotto, to nie jest dobry wybór na Magnemite'a. Czekaj, bo tam, o ile się nie mylę, było jeszcze zejście jakieś do jaskini właśnie niżej, tak.
No wiem, dwa ja widziałem już.
Jest zejście do jaskini, do którego zejdziemy.
Fuck, dobry jest ten Magnemite.
No, Magnemite są dobre. Niestety poznają małą paletę, inaczej, mogą poznać, mają małą rozpiętość typów ataków, jakie mogą poznać, dlatego to jest ich cholerny minus. No ale cóż, dwa moje ulubione typy, czyli elektryczny i stalowy, jest w połączeniu, no, więc nie będę narzekał. Ostatnio grałem w Pokémon Heart Gold na Nintendzie moim. Drugi raz przeszedłem ligę, no i trzeba przyznać, że mój Magnezone
Co to za Voltorb?
Voltorba przedstawiałem wcześniej, no jest spoko Pokemonem i szybkim przede wszystkim, także tylko i wyłącznie elektrycznym, także no...
Jest, krytyk. 4 HP, Pidgeotta.
Boże, ale ty skrzeczysz. Zastosowałem się przy okazji, jeżeli Hunter to ogląda, bo bardzo fajnie, ale podejrzewam, że nie. <laughs> W każdym razie zastosowałem się do rady Huntera, którą mi podsunął, czyli nagrywam na TeamSpeaku, no zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, Sandshrew zjechał przez truciznę.
Zubata czym atakować Pidgeottem?
Z Zubata Pidgeottem, nie wiem, jaki ty na nim masz ataki.
Tackle, Gust, Quick Attack i Sand Attack.
Wiesz co, to może Gustem, tak żeby nie wchodzić z nim, że tak powiem, z nim w... Co ten gościu zmienił Pokemona? O ty piczko. Ty piczesko. Żeby nie wchodzić z nim w kontakt, o to chodzi. Bo możesz się zatruć. Quick Attack jest atakiem fizycznym, czyli wchodzisz z nim w kontakt. Tackle jest też atakiem fizycznym. Gust nie jest atakiem fizycznym i tego się trzymaj,
2 HP.
bo się przyda.
Gdzie ty żeś poszedł?
Poszedłem na dół. Cofnąłem się trochę i poszedłem na dół. Poison Sting! Pierwszy trujący atak naszego Pokemońca. Wymienię go chyba za Lira, bo ten atak się w ogóle mi nie przyda. Nie lubię go używać.
Ja muszę wrócić, żeby uleczyć Pokemony.
Chociaż Poison Sting tak właściwie nie wiem po jaką chwilą Poison Sting, jeżeli jest atakiem trującym, mało zabierającym hapsa przede wszystkim. Trzeba to nadmienić, a nasz Nidorino ma zdolność Poison Point, która przy ataku fizycznym zatruwa Pokemona. Poison Sting też ma szansę na zatrucie. Czasem się przydaje, ale to w małej ilości przypadków. Dobra, lecimy dalej. Walczyliśmy z pierwszym grantem z zespołu R. Więc chyba nic o nim nie trzeba mówić. Dobra, znalazłem itemek zwany Antidote. Chyba go przedstawiałem w odcinku z Viridian Forest, tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to jest to itemek uleczający zatrucie na naszym Pokemońcu. Kolejny Pokemon, którego nie widzieliśmy, jest to Paras, Pokemon wprowadzony w pierwszej generacji typu Robaczo. Jak tu się zawieszę, nie wiem czy trującego, czy roślinnego. Ale bardziej jestem skłonny powiedzieć, że robaczo roślinnego. W każdym razie widzicie to w prawym górnym rogu. Ewoluuje poprzez level w Parasekta. Typów swoich chyba nie zmienia. Tak jak mówię, nie mówiłem tego, teraz powiem. Trzymajcie się bardziej tego, co jest w tej prawej ramce na górze, bo tam są sprawdzone info, które było już sprawdzone, wstawione w tą ramkę. Ja tutaj mogę się mylić na odcinku, no wiadomo, każdemu się może zdarzyć pomyłka. Więc mówię, bardziej się trzymajcie tego, co tam się pojawia w prawym górnym rogu, chociaż tam też zdarzają się błędy. Czy coś ty dajesz?
Co?
Nie, nic nie daje. Nie, nic, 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 nic. Aczkolwiek tam też mogą zdarzyć się błędy, na przykład napisałem, że Mankey ewoluuje na 20 levelu. To tylko przez przypadek, bo skopiowałem tam ramkę, że tak powiem, z Rattaty, który faktycznie na 20 levelu ewoluuje i przy Mankeyu tego nie zmieniłem, który to Mankey, powiem, tylko ewoluuje, poprawię się, ewoluuje na levelu 28.
Mankey najprawdopodobniej nie będzie z nami do końca, jeżeli chodzi o team. Najprawdopodobniej go zmienię. Na co jeszcze? Nie do końca nie wiem.
Jest gdzieś blisko, żeby uleczyć Pokemony?
Możliwe, że na... No, musisz się cofnąć przez Mt Moon do tej miejscówki poprzedniej. Jezusie, znowu nie przedstawiłem Pokemona. Tamten Pokemon, wy go widzieliście oczywiście w prawym górnym rogu, był to Oddish.
Można fajnie podekspić.
No, no, no. Był to Pokemon wprowadzony w pierwszej generacji o nazwie Oddish, wabiący się Oddish. Pokemonów, jakich Pokemonów? Typów roślinno-trującego ewoluuje poprzez level w Glooma. Potem macie dwie opcje na ewoluowanie go poprzez mu Leafstone'a, ewoluuje w Vileplume, bądź poprzez Sunstone'a, chyba tak, ewoluuje w Bellsuma.
Fuck, nie to.
Bellsum traci typ trujący, o ile się nie mylę. Tamtego utrzymują. Ogólnie te Pokemony są wprowadzone w pierwszej generacji. Bellsum jest tylko z innej generacji, bo bodajże z drugiej. No, chyba tak. No ale mówię, oczywiście macie tam wszystko wytłumaczone dokładnie w prawym górnym rogu. Bo jednak nagrywając jest to...
Tak.
No mogę się pomylić po prostu. Dobra, schodzimy do kolejnego zejścia. Tych zejść, tak jak zauważyliście, już jest kilka, ale tylko jedno jest prawdziwe, prawidłowe. I niestety jest to zejście ostatnie, ale i tak bym zwiedził całą tą, zeksplorował całą tą jaskinię z tego względu, że po prostu chcę podekspić na przykład Nidorino. No, lecimy dalej. Kolejny członek zespołu R, którzy kręcą się w tej jaskini. W tej jaskini tak też nadmienię będziemy mogli zdobyć naszą skamielinę, którą ożywić, o ile się nie mylę, będziemy mogli dopiero po przejściu całej gry. Przynajmniej po przejściu fabuły gry.
Gdzie to...
Będzie do wyboru pomiędzy Dom... Zobaczcie zresztą, wytłumaczę potem to. Które jest którą skamieliną. Nidorino, jak widzicie, nieźle koksi, mimo tego, że no, podekspiłem go trochę, więc levelowo różni się od pozostałych Pokemońców występujących w tej jaskini, nawet przeciwników, bo jest no jednak to 8 leveli różnicy, no sporo. No ale dzięki temu jakoś tam sobie radzi. Za chwilę dobiję do... It's not very effective, to dobrze. Dobiję do levela pozostałych Pokemońców, to wtedy zacznę zmieniać na tamte z powrotem. Będziecie mogli pierwszy raz od sporego odstępu czasu zobaczyć moje Pokemońca, inne niż Nidorino. Ale ty jesteś? Bo tak, bo jakoś tak...
No. Ty schodziłeś do tych podziemi takich?
O Boże, tak, schodzimy do podziemi, tam jest Pokeball i członek zespołu L, także możesz powalczyć tam, zdobyć level i itemek. Także warto tam zejść.
Dobra, Joel. Ma Ratatę, którego zjedziemy na hit naszym double kickiem, jako że typ... O cholera, jest szybszy. Jako że typ walczący jest super efektywny na normalny, jakim jest Rattata. Nie będziemy mieli z nim problemów. Następnym jego Pokemonem też jest Rattata. Niestety Rattaty są szybsze od Nidorino, dzięki czemu mogą nam zadać... No właśnie, szkody w teamie.
O, jesteś.
No właśnie. Szkody w teamie zabili nam Nidorino, zaraz będę musiał wrócić się uleczyć. Najprawdopodobniej wy będziecie widzieli to na cięciu, o ile będzie chciało mi się <laughs> montować tyle.
<laughs>
Bo Camtasia ostatnio mi wysiada. Jeżeli chodzi o montowanie filmów, czasem się
Paras.
parę przedstawiałem, wyłącza po prostu. Zubat. Zubat nie jest zbyt silnym Pokemonem, więc też nie będziemy mieli z nim problemów, szczególnie że wszedł krytyk. Dobra, także ja się teraz cofnę do tego centrum Pokemon. Potwierdziły się moje przypuszczenia sprzed odcinka. Mount Moon jest na tyle długie, że przejście całe Mount Moon zajęło nam z Lozerem łącznie 40 minut. Podzieliłem to na dwie części, także to będzie koniec tej pierwszej części. Drugą część wstawię do tygodnia po tej pierwszej części. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, nie ten pierwszy odcinek. Pamiętajcie, że możecie walnąć łapkę w górę, to mi zawsze pomoże. Zawsze mnie pocieszy. Szczególnie po tych hejterskich atakach ostatniego czasu. No i miejmy nadzieję do następnego razu, do następnego materiału. No i co, na razie i cześć.